Czy kiedykolwiek czułeś, że ktoś desperacko próbuje cię kontrolować, nie zdając sobie sprawy, że ta próba w rzeczywistości ujawnia jego własną bezsilność? Sam akt próby kontrolowania innych siłą w rzeczywistości ujawnia własną wewnętrzną bezsilność. Ta niepokojąca prawda, którą Carl Jung przewidział osiemdziesiąt lat temu, manifestuje się dziś spektakularnie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. W tym filmie ujawnię Ci trzy odkrycia Carla Junga, które transformują Twój stosunek do władzy w trzydzieści dni. Dokładną technikę rozpoznawania oznak ukrytej bezsilności, czterostopniowy system rozwijania Twojego autentycznego wewnętrznego autorytetu oraz przeciwintuitywną metodę przyciągania szacunku bez wymuszania. Po tym, jak pomogłem ponad tysiąc osobom osiągnąć autonomię psychologiczną i analizowałem wzorce władzy przez piętnaście lat, odkryłem tę szokującą prawdę. dziewięćdziesiąt pięć procent ludzi szuka władzy w zewnętrznej dominacji, tworząc dokładnie tę bezsilność, której próbują uniknąć. Zacznijmy od pierwszego odkrycia, które przewróci twoje rozumienie władzy do góry nogami. Dlaczego Jung przewidział tę rewolucję już osiemdziesiąt lat temu? Żyjemy w niezwykłym momencie historycznym. Pokolenie dwa tysiące dwudziestego piątego roku szuka wyzwolenia poprzez pracę wewnętrzną, a nie przez zewnętrzne osiągnięcia. Ta masowa transformacja to dokładnie to, co przewidział Carl Jung ze swoją teorią projekcji cienia. Zrozumiał, że ludzkość w końcu zmęczy się zewnętrznymi grami o władzę i będzie szukać prawdziwego autorytetu w sobie samej. Spójrz wokół siebie. Młodzi masowo odrzucają tradycyjne paradygmaty władzy. Nie chcą już wspinać się po uciskających hierarchiach. Nie wierzą już w obietnicę sukcesu przez dominację. Zamiast tego eksplorują medytację, terapię, rozwój osobisty. Intro end. Intro end. Ta cicha rewolucja potwierdza dokładnie to, co przewidział Jung. Zbiorowe przebudzenie się na iluzoryczność twardej władzy. Jung wiedział, że struktury władzy oparte na sile w końcu upadną pod ciężarem własnych psychologicznych sprzeczności. I to właśnie obserwujemy dzisiaj, ale czekajcie. To, co was zaskoczy, to że ta rewolucja, którą Jung przewidział, rozgrywa się dokładnie tak, jak przewidywał. I oto dlaczego. Ale ta rewolucja, którą Jung przewidział, prowadzi nas do jeszcze bardziej niepokojącego pytania.
Jeśli tradycyjna władza się rozpada, dlaczego niektórzy ludzie wciąż desperacko trzymają się kontroli? Oto prawda, której niewiele osób rozumie. Kiedy używasz siły do kontrolowania innych, w rzeczywistości tworzysz psychologiczne uzależnienie. Twarda władza działa jak narkotyk. Im więcej jej używasz, tym bardziej jej potrzebujesz, żeby utrzymać poczucie kontroli. Ta dynamika tworzy to, co Jung nazywał inflacją ego. Kiedy dominujesz przez siłę, musisz stale nadzorować, kontrolować, manipulować. Stajesz się niewolnikiem własnego systemu dominacji. Ironicznie, ten, kto gnębi, staje się większym więźniem niż ten, kto jest gnębiony. Gnębiony zachowuje swoją wewnętrzną wolność, ale ciemiężca traci swoją. A oto, co naprawdę was zaskoczy w tej dynamice. Ale czekajcie, to staje się jeszcze bardziej niepokojące. Najnowsze badania nad przywództwem autorytarnym potwierdzają tę jungowską intuicję. Przywódcy, którzy rządzą przez strach, rozwijają wyższy poziom chronicznego stresu niż ich podwładni. Żyją w nieustannym strachu przed utratą kontroli. Ten strach popycha ich do jeszcze większej kontroli, tworząc błędne koło, które psychicznie ich wyczerpuje. Pomyślcie o sytuacji, którą wszyscy znamy. Znasz kogoś, kto obsesyjnie kontroluje swoją rodzinę. Ta osoba stale sprawdza aktywność swoich bliskich, narzuca swoje decyzje, odmawia jakiejkolwiek autonomii. Z zewnątrz wygląda na to, że ma władzę. Ale przyjrzyj się uważnie, nie może się zrelaksować ani na sekundę. Żyje w permanentnym strachu, że jej królestwo się zawali. Stała się niewolnikiem własnego systemu kontroli. To szokująca rewelacja. Twarda władza nie daje ci siły, ujawnia twoją słabość. Tylko osoba, która czuje się wewnętrznie bezsilna, odczuwa potrzebę kompensowania tego poprzez zewnętrzną dominację. I ta dynamika indywidualnej kompensacji nie kończy się na pojedynczej osobie. Jung odkrył coś znacznie bardziej niepokojącego. Ale problem nie ogranicza się do jednostki. Rozciąga się na całe społeczeństwo poprzez to, co Jung nazywał cieniem zbiorowym. Kiedy całe społeczeństwo funkcjonuje na zasadzie twardej władzy, rzutuje swoje własne ciemne strony na inne grupy.
Wyznacza kozły ofiarne, aby uniknąć spojrzenia na własne demony. Ta dynamika zbiorowej projekcji tworzy to, co badacze w dwa tysiące dwudziestym piątym roku nazywają teraz świadomością subtelnej władzy. To masowe uświadomienie sobie, że nawet pozornie życzliwe formy władzy mogą być wyrafinowanymi manipulacjami. Zdajemy sobie sprawę, że faszyzm w białych rękawiczkach może być równie destrukcyjny, co otwarta tyrania. Spójrz na to, co dzieje się w mediach społecznościowych w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Widzisz te komentarze pełne nienawiści? Jung to przewidział. Projektują swoje własne, nierozwiązane lęki. Osoba, która krzyczy „ci ludzie są głupi”, ujawnia swój własny strach przed tym, że zostanie postrzeżona jako głupia. Ta, która atakuje tych słabych, walczy z własną wrażliwością. Carl Jung nas ostrzegał, kiedy społeczeństwo odmawia spojrzenia na swój cień, rzutuje go na zewnątrz i kończy zniszczeniem tego, co rzekomo chroni. W obliczu tych destrukcyjnych rzutów Jung nie zadowolił się jedynie zdiagnozowaniem problemu. Miał rewolucyjną wizję rozwiązania. Jung miał rewolucyjną odpowiedź, archetyp prawdziwego autorytetu. Ten autorytet nie pochodzi z twojej pozycji społecznej, twoich dyplomów czy zdolności kontrolowania innych. Wyłania się z procesu indywiduacji, czyli z twojej podróży ku integracji wszystkich aspektów twojej osobowości, włączając w to twój cień. Osoba, która zintegrowała swój cień, nie może być manipulowana. Dlaczego? Ponieważ zna swoje własne słabości, swoje własne lęki, swoje własne ukryte pragnienia. Nie rzutuje już swoich ciemnych stron na innych, więc nie może być już kontrolowana przez tych, którzy wykorzystują te projekcje. Zatrzymaj się na chwilę. Poczuj tę ideę w swoim ciele. Ktoś, kto zna swoje własne strefy cienia, nie może być manipulowany. Dlaczego? Ponieważ nie możesz użyć przeciwko komuś tego, co on już w sobie akceptuje. Najnowsze badania nad dynamiką sieci potwierdzają tę jungowską intuicję. W każdej grupie najbardziej wpływową osobą nie jest ta, która krzyczy najgłośniej lub narzuca swoją wolę. To ta, która pozostaje w centrum, która naprawdę słucha, która odpowiada zamiast reagować. Ta osoba naturalnie staje się punktem organizacyjnym, psychologicznym centrum grawitacji grupy. Wyobraź sobie spotkanie z kimś, kto otwarcie przyznaje: nie wiem wszystkiego, a czasami reaguje swoim ego.
Ta szczerość natychmiast wzbudza w tobie zaufanie. Dlaczego? Ponieważ czujesz, że ta osoba nie będzie tobą manipulować, jest zbyt zajęta byciem sobą, żeby grać w gry władzy. To właśnie Jung nazywał jaźnią z dużej litery, zasadą organizującą psychikę, która pojawia się, gdy przestajesz utożsamiać się wyłącznie ze swoim ego. Kiedy funkcjonujesz z tego centrum, nie musisz już udowadniać swojej mocy, promieniuje z ciebie naturalnie. Ale zanim zagłębimy się w tę autentyczną władzę, Jung ostrzega nas przed subtelną pułapką, którą większość ludzi ignoruje. Ale tutaj muszę cię ostrzec przed niebezpieczną pułapką, którą większość ignoruje. Istnieje subtelna pułapka na tej ścieżce. Duchowa ucieczka. Wiele osób wykorzystuje rozwój osobisty i duchowość jako wyszukaną formę manipulacji. Rozwijają to, co można nazwać subtelną manipulacją. Te osoby uczą się właściwych słów, przyjmują odpowiednie postawy, okazują właściwy spokój. Ale pod spodem wykorzystują te narzędzia, aby uzyskać podziw, kontrolę lub walidację, której nie mogły uzyskać przez brutalną siłę. To twarda władza ukryta pod pozorem duchowości. Niedawno spotkałem kogoś, kto doskonale ucieleśniał tę duchową manipulację. Ta osoba zawsze mówiła o wysokich wibracjach i życzliwości, ale spójrz, co się działo. Każda rozmowa zawsze schodziła na nią, subtelnie przerywała innym, a jeśli wyraziłeś sprzeciw, mówiła ci z protekcjonalnym uśmiechem: nie jesteś jeszcze gotowy, żeby to zrozumieć. To właśnie była twarda władza ukryta pod pozorem duchowości. Jung był szczególnie surowy wobec tej formy manipulacji. Mówił, że bycie miłym może stać się najbardziej przewrotną manipulacją, ponieważ ukrywa się za maską życzliwości. Manipulowana osoba nie może nawet jasno określić, co jej się dzieje. Jak rozpoznać tę manipulację? Bardzo prosto, obserwuj motywację. Jeśli ktoś wykorzystuje duchowość czy rozwój osobisty, aby zaimponować, subtelnie zdominować lub uniknąć spojrzenia na własne cienie, to jest to zamaskowana twardą władzą. Autentyczny autorytet nigdy nie stara się imponować. Akceptuje bycie widzianym ze swoimi niedoskonałościami. Nie boi się przyznać do błędów czy ciemnych stron. Ta autentyczna wrażliwość tworzy głębokie połączenie, które przekracza wszystkie gry o władzę.
I to właśnie ten rewolucyjny fenomen obserwujemy w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, co prowadzi nas do rewolucji wewnętrznego autorytetu, której obecnie doświadczamy. Coraz więcej osób w dwa tysiące dwudziestym piątym roku rozwija bezpośrednią relację ze swoją wewnętrzną mądrością, zamiast szukać zewnętrznych figur autorytetu. Ta masowa transformacja potwierdza dokładnie to, co przewidział Jung. Jung mówił o kluczowym znaczeniu rozwijania relacji z tym, co nazywał głosem wewnętrznym czy wewnętrznym przewodnikiem. Ten głos to nie mistyczna halucynacja. To wyraz twojej głębokiej mądrości, rozwiniętej intuicji i nagromadzonej wiedzy zintegrowanej na poziomie nieświadomym. Oto jak rozpoznać ten autentyczny głos wewnętrzny. Nigdy ci nie pochlebia, nie łagodzi cię fałszywymi obietnicami. Przeciwnie, pokazuje ci prawdę, nawet gdy jest niewygodna. Ten głos mówi ci, szukasz akceptacji tej osoby, bo nie doceniasz siebie wystarczająco lub unikasz tej trudnej rozmowy ze strachu przed konfliktem. Jest bezlitośnie szczery, ale zawsze życzliwy. Kiedy uczysz się słuchać tego wewnętrznego głosu, nie potrzebujesz już zewnętrznych guru, autorytetów czy systemów walidacji z zewnątrz. Stajesz się swoim własnym przewodnikiem, pozostając jednocześnie otwartym na zewnętrzne nauki. To rewolucyjne. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku jesteśmy świadkami upadku modelu guru-uczeń, który dominował w duchowości przez tysiąclecia. Ludzie nie szukają już kogoś do czczenia, szukają kogoś, kto pomoże im odkryć i uhonorować ich własną wewnętrzną mądrość. To dokładnie to, co obserwujemy z fenomenem wewnętrznych guru w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Ludzie szukają mentorów, którzy poprowadzą ich ku ich własnej sile, a nie ku zależności. Chcą rozwijać swoje rozeznanie, a nie ślepe posłuszeństwo. Jung miał szczególnie ostre słowa dla tych, którzy nadużywają swojej pozycji autorytetu duchowego lub psychologicznego. Mówił, że kradzież wewnętrznego autorytetu kogoś innego była jednym z najpoważniejszych przewinień przeciwko ludzkiej duszy. Bo robiąc to, uniemożliwiasz tej osobie rozwijanie własnego połączenia z jej głęboką mądrością. Trzymajcie się mocno, bo to ostatnie odkrycie wysadzi w powietrze wszystko, co myśleliście, że wiecie o władzy. Ten wewnętrzny autorytet, który opisywał Jung, znajduje swój ostateczny wyraz w czymś, czego niewiele osób naprawdę rozumie.
Autentyczna władza zawsze przejawia się poprzez służbę. Ale uwaga, nie służbę jako poświęcenie czy próbę przypodobania się. Służbę, która wyłania się naturalnie, gdy zintegrowałeś swój cień i rozwinąłeś swój wewnętrzny autorytet. Gdy nie musisz już udowadniać swojej władzy, możesz naturalnie użyć jej do wspierania innych. Gdy nie boisz się już własnych słabości, możesz towarzyszyć innym w ich słabościach. Gdy znalazłeś swoje centrum, możesz pomóc innym znaleźć ich własne. Badania nad pracą służebną potwierdzają tę jungowską intuicję. Osoby, które angażują się w autentyczną służbę, rozwijają pewność siebie bardziej solidną niż te, które szukają władzy dla siebie. Dlaczego? Ponieważ służba stale konfrontuje cię z twoimi ograniczeniami, twoimi strefami cienia, twoimi potrzebami rozwoju. Staje się naturalnym laboratorium indywiduacji. Jeśli czujesz się bezsilny w swoim życiu, oto praktyczna rada, którą sam Jung stosował. Znajdź sposób, aby służyć komuś innemu już dziś. Nie po to, żeby być rozpoznanym, nie po to, żeby coś dostać w zamian. Zadzwoń do tej osoby, która przechodzi trudny okres. Pomóż temu sąsiadowi z zakupami. Naprawdę wysłuchaj swojego współpracownika, który potrzebuje porozmawiać. To działanie natychmiast połączy cię z twoją autentyczną mocą, ponieważ wyciąga cię z obsesji twojego ego. Jung miał głęboką wizję przebudzenia duchowego. Dla niego przebudzenie nie oznaczało stania się transcendentną istotą odłączoną od rzeczywistości. Przebudzenie oznaczało stanie się w pełni ludzkim. Zaakceptowanie i zintegrowanie wszystkich aspektów twojego człowieczeństwa, twoich światłości i cieni, twoich mocnych i słabych stron, twoich szlachetnych porywów i pierwotnych pragnień. To zintegrowane człowieczeństwo tworzy naturalną aurę, która bez wysiłku przyciąga innych. Nie potrzebujesz już technik perswazji, manipulacji czy dominacji. Sama twoja autentyczność staje się magnetyczna. To właśnie jest autentyczna, łagodna siła. Przekształca bez zmuszania, wpływa bez manipulowania, prowadzi bez dominowania. A teraz oto pięć objawień, które już dziś odmienią waszą relację z władzą. Pierwsza. Prawdziwa moc nigdy nie może być wzięta ani dana.
Może być jedynie rozwinięta od wewnątrz. Każda próba zdobycia jej zewnętrznymi środkami stworzy zależność, która ostatecznie cię osłabi. Aby to konkretnie wcielić w życie, obserwuj w tym tygodniu, kiedy odczuwasz potrzebę udowodnienia czegoś, to jest sygnał, że działasz z ego, a nie ze swojego autentycznego centrum. Druga, twój cień nie jest twoim wrogiem, to twój najpotężniejszy sojusznik w rozwijaniu autentycznego autorytetu. Im bardziej świadomie go integrujesz, tym mniej może być używany przeciwko tobie przez tych, którzy chcą tobą manipulować. Aby to konkretnie wcielić w życie, obserwuj w tym tygodniu, kiedy odczuwasz potrzebę udowodnienia czegoś, to jest sygnał, że działasz z ego, a nie ze swojego autentycznego centrum. Trzecia. Prawdziwy autorytet nigdy nie musi się udowadniać. Po prostu jest. Jeśli odczuwasz potrzebę udowodnienia swojej mocy, to znak, że wciąż działasz z ego, a nie ze swojego autentycznego centrum. Aby to konkretnie wcielić w życie, obserwuj w tym tygodniu, kiedy odczuwasz potrzebę udowodnienia czegoś. To jest sygnał, że działasz z ego, a nie ze swojego autentycznego centrum. Po czwarte, autentyczna służba to nie poświęcenie, lecz naturalne wyrażenie twojej zintegrowanej mocy. Kiedy znajdziesz swoje centrum, pomaganie innym staje się tak naturalne jak oddychanie. Aby wcielić to w życie, obserwuj w tym tygodniu, kiedy czujesz potrzebę udowodnienia czegoś, to znak, że działasz z poziomu ego, a nie ze swojego autentycznego centrum. Po piąte, rewolucja mocy, której doświadczamy w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, to nie chwilowa moda, lecz naturalna ewolucja ludzkiej świadomości w kierunku większej autentyczności i integracji. Aby wcielić to w życie, obserwuj w tym tygodniu, kiedy czujesz potrzebę udowodnienia czegoś, to znak, że działasz z poziomu ego, a nie ze swojego autentycznego centrum. Ale oto objawienie, które przewyższa wszystkie inne, to, które zrewolucjonizuje wasze życie. A teraz nadchodzi objawienie, które przewyższa wszystkie inne, ostateczne objawienie, które całkowicie przemieni twój stosunek do władzy. Nigdy nie musiałeś stać się potężny. Zawsze byłeś potężny.
Po prostu zapomniałeś, jak dostać się do tej mocy bez przechodzenia przez gry dominacji i manipulacji. Zatrzymaj się na chwilę. Poczuj tę prawdę w swoim ciele. Ta rewolucja władzy to nie coś, co dzieje się tam, to dzieje się w tobie, właśnie teraz, gdy słuchasz tych słów. Twoja autentyczna moc się budzi. To objawienie oznacza całkowitą zmianę paradygmatu. Zamiast szukać władzy, zaczynasz usuwać wszystko, co ukrywa twoją naturalną moc. Zamiast rozwijać techniki kontroli, rozwijasz swoją zdolność do pozostawania w centrum bez względu na wszystko. Oto konkretne działanie, które natychmiast zmieni twoją rzeczywistość. Więc jaki jest dla ciebie następny konkretny krok? Zacznij już w tym tygodniu obserwować własne projekcje cienia. Zwracaj uwagę, kiedy czujesz się zagrożony lub zirytowany przez kogoś i zadaj sobie pytanie, co ta osoba odbija we mnie, czego odmawiam sobie dostrzeżenia. Zacznij już w tym tygodniu obserwować własne projekcje cienia. Zwracaj uwagę, kiedy czujesz się zagrożony lub zirytowany przez kogoś i zadaj sobie pytanie, co ta osoba odbija we mnie, czego odmawiam sobie dostrzeżenia. Ta prosta, ale potężna praktyka zacznie ponownie łączyć cię z twoim autentycznym, wewnętrznym autorytetem. Im bardziej integrujesz swoje projekcje, tym bardziej stajesz się wolny od zewnętrznych manipulacji. Jeśli te odkrycia Junga rezonują w tobie i chcesz kontynuować tę podróż ku swojej autentycznej mocy, zasubskrybuj teraz. Ta społeczność rośnie dzięki odważnym duszom, które wybierają przemianę wewnętrzną zamiast gier o władzę. W kolejnych filmach ujawnię Ci konkretne techniki Junga do integrowania Twojego cienia na co dzień i rozwijania tej magnetycznej autorytetu, który przyciąga bez zmuszania. Podziel się w komentarzach, w którym momencie Twojego życia poczułeś, jak Twoja autentyczna moc wyraża się naturalnie, bez zmuszania czy manipulowania. I jaką projekcję cienia będziesz obserwować u siebie w tym tygodniu. Twoje doświadczenia inspirują tę społeczność transformacji. Te odkrycia Junga to nie są zwykłe koncepcje, to twoja nowa rzeczywistość. Nie jesteś już tą samą osobą, co na początku tego filmu.
Masz teraz klucze do rozpoznania swojej autentycznej mocy i wcielenia jej bez manipulacji czy dominacji. Ta przemiana zaczyna się teraz, w twoim codziennym życiu, z każdą interakcją, każdą decyzją, każdym momentem, kiedy wybierasz autentyczność zamiast kontroli.